11 listopada 2012 roku. Wjeżdżamy właśnie do miejscowości Ratowice w gminie Czernica. 11 listopada 2012 roku to jest dzień świętowania odzyskania niepodległości. 94. rocznica wydarzenia, kiedy Polska po 123 latach odzyskała niepodległość. W wielkim niebycie na mapach Europy i świata pojawiło się młode państwo polskie, choć przecież swoją tradycją sięgające dawnych czasów. W miejscowości Ratowice dzisiaj odbędzie się doroczny marsz, a właściwie parada Marcina, świętego Marcina. Będziemy świadkami tej parady. Dzisiaj także będziemy mogli wysłuchać koncertu zespołu, właściwie chóru Kantate Vobiscum pod dyrekcją Marka Pisarskiego. Chór ten wykona pieśni patriotyczne. Do południa w Kamieńcu Wrocławskim byliśmy świadkami w trakcie mszy świętej i po mszy świętej występu tego chóru, który nadał taką podniosłą atmosferę dnia dzisiejszego. Jest to niezwykle ważne, żebyśmy jako naród potrafili budować pozytywne uczucia, budować radość z faktu bycia niepodległym narodem. Ważne jest nie tylko to, ale również ważnym jest, aby ducha polskości zaszczepić młodemu pokoleniu i aby to pokolenie zobaczyło, z jakich korzeni wyrastamy.
Przejeżdżamy koło miejsca, w którym za chwilę będziemy świadkami pięknej, historycznej parady. Ludzie powoli zdążają na miejsce, w którym odbędzie się piękny koncert. Będzie też ognisko, będą długie, nocne Polaków rozmowy. Będziemy się cieszyć tym dniem. I choć prowadzimy często spory między sobą o kształt naszej Polski, to jednak ten spór o Polskę świadczy o tym, że jesteśmy o nią zatroskani, że nie jest ona nam obojętna. Piękna nasza Polska cała. Miejscowość Ratowice to miejscowość bardzo aktywna. Mieszkańcy tej miejscowości są zintegrowani i wiele potrafią razem uczynić. To jest miejscowość, która tętni życiem, tętni relacjami. Będę chciał to Państwu dzisiaj pokazać. 11 listopada to już czas jesieni, czas opadania liści z drzew. To czas troszkę nostalgiczny, zadumy. Ten czas sprzyja takiej głębokiej refleksji. Widzimy liście na ziemi. Słoneczko przedziera się przez chmury. Spotkamy tu wielu znajomych, nie tylko z Ratowic, bo przyjeżdżają tutaj ludzie z różnych zakątków naszej gminy. I tutaj budujemy wspólne relacje, tu się wspólnie ubogacamy i tu się wspólnie radujemy.